Cześć. Jeszcze do niedawna jako klienci mieliśmy ograniczone możliwości oceny jakości wybieranych zasilaczy podczas takiego zakupu. No w zasadzie tylko do certyfikatu 80+, który oceniał tylko i wyłącznie sprawność zasilacza, czyli dla przypomnienia stosunek mocy wejściowej, tej pobieranej z sieci, do wyjściowej, tej oddawanej już do komputera. I to dawało jakieś pojęcie o jakości zasilacza, nie przeczę, że nie, ale ilość pomiarów, ilość punktów pomiaru czy parametrów była ograniczona. Do niedawna, bo od około 2024 roku na szeroką skalę coraz częściej używa się certyfikacji Cybenetics, takich, którą może się na przykład ten zasilacz Modecoma HEX 750 W pochwalić. I tutaj jak chodzi o samą certyfikację, to ona mierzy znacznie więcej parametrów. Raz, że sprawność mierzy również PF, czyli Power Factory, a nie tylko tą nominalną, tak ją nazwę roboczo. Mierzy ona również między innymi Vampire Power, czyli ilość pobieranej mocy z sieci w trybie standby. Mierzy również głośność, dlatego tutaj na przykład są takie dwa znaczki, a nie jeden, bo jeden jest od sprawności, a drugi jest właśnie od głośności, czyli tych parametrów jest znacznie więcej. Wszystkie wyniki pomiarów, łącznie na przykład z numerami seryjnymi testowanych zasilaczy, są dostępne publicznie, więc teraz wybierając zasilacz w zasadzie nie musicie się ograniczać tylko i wyłącznie do testów i recenzji, które dobrze, że są i które nie znikną, chociażby po to, żeby kontrolować producentów, czy coś tam nie kombinują, nie zmieniają w zasilaczach, ale już mamy dużo lepsze narzędzie, żeby wybrać dobry zasilacz, a nie na przykład jednostkę z czarnej listy, która praktycznie nie spełnia żadnych norm. Więcej o samym certyfikacie Cybenetics i trochę na temat samego tego zasilacza od Modecom znajdziecie w moim pełnym materiale.